Siemano emano, z tej strony WSG7 i dzisiaj mam dla was bardzo króciutki filmik, a mianowicie jest to gameplay z Call of Duty Black Ops 2, na którym udało mi się, ludziska, po raz pierwszy ugrać tutaj taki wynik do zera, czyli nie zginąłem przez ten mecz cały ani razu. Staty zobaczycie na końcu, ale mogę wam już powiedzieć, że po prostu nie zginąłem ani razu, dlatego jest ten gameplay krótki, bo po prostu nam się szybko udało ogarnąć ten team. Także no, jak widzicie, grałem sobie tutaj Type'em 25, dodatków już nie pamiętam, bo ten gameplay już trochę ma, czekałem na taki dobry moment, żeby po prostu wrzucić ten gameplay wam i pokazać wam, jakiego miałem akurat skilla w tym meczu, albo po prostu grałem z nubkami. Grałem chyba wtedy oczywiście stolarzem, bo ja tak sam to nie gram w koda, w ogóle w nic nie gram sam. Ja muszę z kimś grać, bo inaczej to mi się nudzi szybko. Killstreaki, jakie używałem, to znaczy score streaki, macie po prawo w dolnym rogu prawym, czyli UAV, Hellstorm i Helka. Tak jest. Właśnie jak widzicie, odblokowałem Helkę. Odblokuję Hellstorma, sorry. Właśnie ją sobie chyba nawet dwa razy udało mi się wbić. No ale zobaczymy, bo już nie pamiętam. Ten gameplay naprawdę był bardzo dawno temu. Chyba jeszcze tutaj miałem dopiero piąty prestiż. Teraz na czas dzisiejszy mam siódmy prestiż. I będę się starał po prostu wbić ten 10. prestiż przed naszym nowym Call of Duty Ghosts, który zapowiada się fajnie. Może i nie graficznie, ale po prostu wiem, że będę lubił tę grę, ponieważ no co, lubię koda, lubię tą dynamikę i na pewno będę w to tak mucił jak w to. Oczywiście w BFA też będę grał, bo też kocham tą grę. Obydwie gry lubię, ja nie mam tak, że po prostu jedną grę lubię bardziej od drugiej, jeżeli chodzi właśnie o te dwie serie. I po prostu obydwie gry lubię tak samo. Co innego jest z konsolami oczywiście, jak wiecie, na targach E3 pokazali nam dosyć dużo, jeżeli chodzi o tej konsole nowej generacji i ja będę planował jednak kupić sobie PlayStation 4 i tak, od razu mówię, fanboyem nie jestem, bo na początku, kiedy zobaczyłem właśnie tą pierwszą właśnie, jak to się nazywa? To znaczy, no bo pierwszą prezentację miał właśnie Microsoft. No i szczerze wam powiem, że mi trochę opadła kopara, jak zobaczyłem tego ekskluzywa ich Ryse, który się nazywał tam Rzymianami się grało czy czymś. Ta graficznie ta gra to po prostu wyglądała wow. Nie wiedziałem nawet, co powiedzieć, po prostu kopara mi opadła i wow, mówię, oj, Xbox naprawdę niezłego hita dawał. Wcześniej było TV, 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 a tu takie gry. Forza też ładnie oczywiście wyglądała, no ale kiedy się dowiedziałem, że potem ile kosztuje ta konsola, to mówię, no nic, zobaczymy, ile PS4 będzie kosztowało. No i po prezentacji PS4, jak wiecie, konsola kosztuje $100 mniej od właśnie konsoli od Microsoftu. Także no sorry, Oczywiście jeszcze spieprzyli sprawę tym, że i musi być co 24 godziny podłączona konsola do neta, żeby tam po prostu można było w to grać, w ogóle w byle jakie gry na tej konsoli i to, że były zablokowane w niektórych krajach, kontynentach te Xboxy. I trzecia rzecz to jeszcze była ta, że nie można było sprzedawać gier, to znaczy kupować używanych gier, to znaczy można było, ale by trzeba było dodatkowe opłaty za to ponosić, ale wiem teraz, ludziska, spokojnie, teraz to znieśli, chyba właśnie wczoraj dopiero się o tym dowiedziałem, że właśnie znieśli te blokady na kontynenty i to, że możemy po prostu już kupować, sprzedawać te używane gry. Także i konsola nie musi być co 24 godziny podłączona do neta, czyli jest wszystko G. Jak widzicie, tutaj pod koniec zacząłem trochę kampić, ale to jest tylko dlatego, że po prostu chciałem utrzymać ten wynik w końcu do zera, bo próbowałem już dużo razy i akurat tutaj mogłem. Podniosłem sobie fala złotego gdzieś tam od kogoś i mi się to udało, także sorry za to kampienie. Tego już nie zobaczycie więcej na moim kanale, bo ja kamperem nie jestem, ale po prostu chciałem chociaż raz sobie i wam wrzucić tutaj wynik na zero. Także no to by było na tyle. Ja jednak kupię PlayStation 4, bo zawsze miałem PlayStation i po prostu Gran Turismo to jest tak praktycznie jeden ekskluzyw, dla którego chcę kupić tą grę, konsolę. No i w ogóle no PS4 podoba mi się pad nowy bardziej niż ten od Xboxa. Ma więcej on funkcji niż ten od Xboxa. Cena jest o dużo atrakcyjniejsza, no i po prostu jest fajnie, także ja jestem za PlayStation 4, oczywiście Xbox też jest dobry, ale ja tak wybrałem, wy możecie mieć inaczej, także tym oto akcentem żegnam się z wami i cześć, boom!